Siema, siema. I gramy. Dobra, jaka taktyka?
Pyka bombsite.
Spoko, spoko.
A słychać mnie? Czy nie?
No, słychać cię.
A dobrze. Jeden jest spawn.
Yy, głaz.
Głaz? Jak głaz?
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Jeden jest spawn.
Ty yy, plantuj, czy ja, ja idę tego ze spawna pocisnę.
A gdzie jest drugi? Gdzie drugi? Gdzie drugi?
Yy, woda, woda, woda. Yy, czternaście H P woda. Nice. pięć siedem miał weź sobie.
On się tak heada dostał. Don't block. E, góra.
Gdzie tu był już?
Y, tak, tam.
Szybki jest.
Aimbotexe.
Dawaj, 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 dawaj.
E, spawn. No ej, zabrałeś mi. Taka prawda z tobą.
Nie wiem, czy jest ktoś głaz, czy coś.
Nie, auto chyba. A, zabiłeś. Drugi jest... Nie, co tam? Nie, nie ma go. Może góra już jest.
Chodź się podsadzimy. Dobra, już nie. No, no, spam. Nice.
Dobre info.
To podstawa.
Dobry kolega. Nie, no, widzisz, nie myliłem się, na czacie nikt nic nie pisze.
Pozdrawiam live'a. No nie, don't block me!
No. Ty mnie blokujesz. O, ale gło... Głośno. Tak głośno grę.
U. Olej, tu chodzi. I, I know, I know. Uważaj se plecy.
Patrzę w plecy, jak ja nie mam czym patrzeć. Ja, no widzicie.
No i za domkiem, za domkiem, za domkiem.
A tu nie może być?
Tu, tu właśnie na tym piętrze za domkiem.
Nie. Patrz, patrz, patrz. Tu w smoku.
Się nie ruszaj, czekaj. Nie, wyciągnij broń, broń wyciągnij. Albo czekaj. Dawaj, dawaj, dawaj! Nice, nice.
Digla kupił.
Nie wiem.
Uważaj na siebie.
Jeden outside jest.
Outside? No to go zabij.
Aha. Ja się boję. Wody, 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 wody jeden.
Cicho, cicho. Dwóch woda.
Czekaj.
Nie, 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 nie. Drugi u mnie. Gdzieś szybę rozbił. Tu jest domek drugi.
Czekaj. Woda zabity?
Ten dostał głowę. Tak. Domek drugi, ale nie wiem gdzie. Albo na dole.
Nie wiem, czekaj.
Nie, nie rozbijaj te szyby tak. A chłopak robi. No ja myślałem, że ty go się trzymasz teraz tę kaplicę.
Jak on mi, jak on na schody wchodzi i bania od razu. Czan, time, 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 time. Wychyl. Czas, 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 uciekaj, uciekaj mu! Uciekaj! Nice.
Też? Drugi jest góra, u góry już jest. Nade mną. Nie. Dobrze. Widzieliście, jaki on ma skin?
Nie.
What you have skins. Wiesz może, gdzie jest drugi?
Na drugim końcu mapy. Jechana widzowie, dziękuję za oglądanie, do kolejnego, trzymajcie się, cześć.
Siemka.